Paszcza smoka szeroko się otworzyła, a ogień gdzieś głęboko w niej dokazywał. Bohater ujrzał zębów błysk i... Może opowiem ci, co się stało następnym razem, Willump.
Smok nadciąga. Jego skrzydła wybijają bitewną pieśń. Wzywają nas na wojnę. Zanosimy błagania do niebios, a one odpowiadają nam ogniem i skrzydłami. Hua! Prosto z mojej piekarni.
Prawdziwy smok? Smok nisko lata, idzie deszcz. Lubię patrzeć na chmury, ale jeszcze fajniej jest z nimi walczyć. Nie ma nic gorszego niż wąż rzeczny. Słony. Piekielny? Brzmi złowieszczo. Willum, podnieś mnie wyżej, żebym mógł przywalić mu w nos. Ostry. <laughs> Naprawdę ostry. <laughs> Masz górę kłopotów. Pobiliśmy górę. Wow! Chyba zaszliśmy mu pod łuski. Jeden smok, by wszystkimi rządzić. Dlaczego nie ma śnieżnych smoków? Racja! Moglibyśmy takiego ulepić. Moc Yeti! Ha! Starszy smok? Chyba emerytowany smok. Pogromcy smoków! To my! One po prostu broniły swojego domu. Czemu pieśni nigdy o tym nie wspominają?
Tak, majestatyczny, tak, błogi. Zniszczmy go. Czas naparzać tego smoka. Smok nie da rady moim pneumatycznym pięściom.
Wiedziałem, że nam się uda, Willump! Smok się skulił, straszliwie sycząc. Ten moduł pogromcy smoków wreszcie się na coś przydał.
Wszystkie ziemskie smoki są niczym mizerna imitacja mojej rasy.
Po prostu nie ma innych smoków, takich jak ja. Nazywają mnie kometą, nazywają mnie smokiem. Brak im słów, aby opisać, czym naprawdę jestem. Astralne smoki postępują według swych własnych zasad. Byłby z ciebie całkiem ciekawy smok. Ach, daj spokój, Rygiel. Miej do siebie trochę szacunku. Porywasz się z motyką na słońce. I ty tytułujesz się smokiem? Jesteś co najwyżej słabym płomieniem. Marny smok, niegodny swego imienia. Smok, któremu do latania wciąż potrzeba skrzydeł? Próbuj dalej. Kiedyś ci się uda. Dopisz mi to do rachunku na nazwisko Panteon. P jak pacan.
Ha! Nie jestem Panteonem, jakiego znałeś, tworze. Jestem Atreus, śmiertelnik, który zaraz uśmierci smoka.
Śmiertelnicy przestali czcić smoki. Patrzcie, do czego ich to doprowadziło. Smoczy relikt wybrał mnie jako pierwszego. Tak naprawdę nie było innego wyboru.
Zobaczymy, czy zrobi się gorąco. To nic osobistego, ale musisz umrzeć. Chciwa bestia.
Szukałam twojego gatunku na krańcu świata. Twój ogień jest niczym w porównaniu ze słońcem pustyni.
Dziś możemy spodziewać się pojawiających co 6 minut smoków.
Nie pokona nas byle smok. Nawet smoki fascynuje potęga słońca. Nie boję się smoków.
Smoku, poddaj się zorzy! Polaris potrzebuje twojej mocy, bestio nieczysta.
Potrzebuję twej esencji, wielka bestio. Twój gatunek powinien żyć długo. Przykro.
Nie martw się, cukiereczku. Wszyscy są w moim typie. Co za wspaniała istota. Zabijmy ją powolutku. Zimna krew to tak jak ja.
Nie jest to mój pierwszy smok.
Uczta dla lwa. Nawet bestie zostaną osądzone. Kolejny stwór z dawnego świata zabity w moje imię. Nie ruszaj się, potworze. Żadna marna bestia nie może równać się boskiemu królowi.
Cofnijcie się! Niech zajmie się tym ekspert. Nawet nie sprawdziliście, czy smoki są martwe? Ludzie, to podstawy.
Moje skrzydła kontra twoje! Walczmy! Cześć, przystojniaku! Często tu przychodzisz? Co za marna podróbka mnie! Fajne skrzydła, zaopiekuję się nimi.
Smok na horyzoncie.
Jesteś tylko wychwalanym wężem. Użycz mi swojej pierwotnej furii. Zniszczę cię, władco smoków. Smoku, czy twoją świadomość da się uratować?
Ugh, śmierdzi ci z paszczy. Może podczas zabijania tego smoka ktoś da mi korki z matmy?
Czarodziejki gwiazd mają lepsze rzeczy do roboty niż zabijanie smoków. Zabijanie smoków nie należy do moich obowiązków. Najpierw zabijemy smoka, a potem zbierzemy jego kulę. Ktoś wyszedł dziś lewą nogą z jaskini. Daleko ci do paszczodura. Niecodziennie się widzi coś takiego. Skrzydlate szczury.
Wściekli półbogowie, smoki stare jak świat. To za mało. Kto da więcej? Stawaj do walki, bestio z pradawnych legend! Pokonałam już potężniejsze smoki od ciebie. A pozdrów ode mnie żmiję. Nareszcie prawdziwy potwór starego świata. Długo czekałam, by zmierzyć się z taką legendą. Najpotężniejsi przeciwnicy należą do mnie. Lepiej o tym pamiętajcie.
Blizny wołają o pomstę! Prawdziwa siła.
Czas dać im prawdziwy pokaz! Brawa dla obecnego mistrza!
Zapamiętajcie moje imię.
Wesprzesz nasz cel, smoku! Zgładźmy tego smoka! Żmije to zdradzieckie stworzenia!
Bratnia dusza? Ty też padniesz u mych stóp.
Udajesz prawdziwe smoki! Jesteś zwykłą, przerośniętą jaszczurką!
Bracie! Pokażmy, na co nas stać! Ha! Wyglądasz jak mój stary krewniak! Pochodzisz z mojego królestwa? Chyba się nie znamy. Chyba wiemy, który smok jest silniejszy.
Duchy smoków płoną i ryczą jeszcze długo po swojej śmierci. Ta jama nie jest twoim domem, smoku! Po co jej bronić? Dobrze znam smoczą furię. Dusza smoka to istota życia. Kroczę drogą wypaloną przez smoka. Wezwij smoka, a odpowie ci płomieniami.
Przypominasz mi pewnego duchowego smoka. Ta magia należy do ludu.
Coś mi się zdaje, że smoki nie przepadają za mną. Trudno. To stworzenie nie z tego świata. Czemu smoki i potwory z pustki są takie niemiłe? Nie potrafię pomóc potworom z pustki.
Naprawdę nie mam nic przeciwko smokom.
Wielki durny jaszczur! Zabiję cię! W końcu jakieś wyzwanie. Pokaż, na co cię stać. Że starszy smok, dziadek, pora iść do spania.
Smoku, pokażę ci prawdziwe płomienie.
Płoń w swoim gniewie, smoku!
Ma ktoś nóż do skurowania? Nie musicie mi dziękować. Po prostu robię swoje. Na szlaku będzie bezpieczniej. Nadal mam to coś.
Oślepia cię gniew, smoku. Pozwól, że pomogę.
5 minutes later.
To nic osobistego, ale muszę cię stłuc. Ten gość wydaje się być w porządku. Źle się czuję z tym, że muszę go zabić.
Prawie żal mi tego potwora. Nie spodziewałem się tego po tobie. Być może zasługujesz na awans. Co myślisz o własnym szwadronie?
Śmierć czeka nawet najsilniejszych. Dziki ryk uciszony. Nie tylko ludzie muszą pokłonić się Noxusowi. Oswoiliśmy bestię. Jestem twoim dłużnikiem. Nie musisz się mnie obawiać. Gratulacje! Przechytrzyliśmy bestię. Ich siła jest nasza.
Nadszedł czas. Mogę ujawnić się przed pogromcami smoków. Kiedyś walczyłem ze smokami. <laughs> Teraz stałem się jednym z nich. Moje smoki sieją w ich sercach strach. Smoki nie dziedziczą ziemi, bo ona już do nich należy. Pokonaj strach, by ujarzmić smoka. Losy ras ludzi i smoków wiszą na włosku.
Daj mi swoją moc po dobroci, smoku, bo inaczej.
Spójrz, jak moi słudzy przeczesują świat. Oto manifest mojego cierpienia. W śmierci nie ma odpoczynku.
Mieliśmy przecież zostawić smoki w domu. Kto przynosi smoka na strzelaninę?
Smok? Nie! To tylko marionetka trzepocząca się w sznurach. Smok to żadne wyzwanie dla oka. Dusza skradziona dla niej.
Twoje wspomnienia wypełnią pustkę, smoku. Daj mi swą moc, smoku. Wyczuwasz, czym jestem, smoku. Zaistnij na nowo w pustce, smoku.
Zawsze chciałam pasek ze smoczej skóry. Uwielbiam porządną porcję skrzydeł.
Chwila! Czy to smok?
Według Marinosa ludzie już nie wierzą w istnienie imperialnych smoków. Ale nigdy nie pozwala mi udowodnić, że istniejemy. O, to ty jesteś jednym z tych żywiołowych smoków. Ha! Oho, zaczyna się. Ha! Psich! Trzeba było uważać na smoczych ćwiczeniach. A co w ogóle robią takie starsze smoki? Twoją mocą jest bycie starym? Mój arcymemenizis! Huhu, teraz ci się dostanie. Mamo! Ło, widziałaś to? Kto jest najlepszym smokiem? Ja jestem najlepszym smokiem!
Obrócę moc smoków przeciwko nim i wtłoczę ją głęboko pod łuski. Daję słowo.
Zrobię sobie zbroję z twoich łusek, smoku! Starszy smok! Twoja moc przyspieszy mój podbój!
Kolejna głupia bestia. Zniszczyliśmy już wiele smoków. Te skrzydła nie zapewnią ucieczki.
Jesteś w swoim żywiole, smoku. To tak jak ja.
Kadre Green, wróciłeś. Uważaj na swój płomień, jaszczurze. Jeden fałszywy ruch i cię zabiję. Spalę cię na popiół. Twój ogień jest na nic, Kadregrinie. Twe szpony są słabe, Kadregrinie. Kadregrin. Posłuszeństwo albo katusze, jaszczurze. Nieposłuszeństwo karze śmiercią. Poznaj smoczy gniew. Twój płomień jest słaby, Kadregrinie. Ostrożnie, Sewrosie. Dowiedź swej wartości, Sewrosie. Obserwuję cię, smoku. Nie okażę ci litości, Sewrosie. Twa furia jest niczym w obliczu mojej. Zobaczymy, kto okaże się mocniejszy. Sewros. Wyzwól swój smoczy gniew. Uważaj, Sewrosie. Jeszcze się ukorzysz, Sewrosie. Twoja furia jest niczym. Śmierć czeka, Sewrosie.
Pokaż, na co cię stać, jaszczurko. Dalej, smoku, zaimponuj mi. Ruszaj i zabijaj! Muszą zapłacić za to, co mi zrobili. Teraz te ich sztuczki nie zadziałają. Chyba popsuliśmy Targonianom zabawę. Przerośniesz ich wszystkich. Poznaj swą potęgę, dziecko. Niech się trwożą.
To jest ich kres, Aurelionie.
Zaczniemy od Targonu.
Dość gwiazd. Pora wykuć nasze przeznaczenie.
Przeznaczenie zrodzone ze światła gwiazd. Wpisz mi to do rachunku na nazwisko Panteo.
Era smoków kończy się tu i teraz!
Dlaczego nosi pan koronę, panie Aurelion Solu?